Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej serii z gry Thief. W poprzednim odcinku bawiłem się całkiem nieźle, choć widoki momentami nie były specjalnie ciekawe. Byliśmy w dość klimatycznym, w dość mrocznym miejscu, którym okazała się być stara odlewnia, a właściwie prawdziwa rzeźnia, bo no to, co tam się działo, no było co najmniej dziwne, bardzo ponure też, straszne. Dowiedzieliśmy się, że ludzie barona no jednak nie traktują ludzi po ludzku, a właściwie ich zwłok nie traktują tak, jak się te zwłoki powinno traktować. No, ta, ta misja naprawdę mm, była dość taka emocjonująca, jeśli chodzi o, o widoki. E, teraz już zajmiemy się chyba czymś kolejnym, bo Basso się z nami, jak, widzi-, jak widzieliście, skontaktował poprzez swojego hiper, super szybkiego i zawsze pomocnego mu e, kruka. Zawsze ten kruk jakimś cudem donosi nam te pudełka z zapałkami, chociaż nie wiem, czy, czy na tym samym, nie wiem, czy w sumie na tym samym jakby materiale ostatnio e, przyszła do nas wiadomość od Basso, ale w każdym razie teraz nową informację od Basso dostaliśmy. Mamy iść do Czarnej Alejki. A tutaj e, wspominają chyba o tym, e, co jest też z nami związane. To może być jakby skutek tego, że no ktoś został jednak okradziony, ktoś ważny został w tym mieście został ostatnio okradziony.
Nothing changes hands in this city without Basso catching wind of it. He says it's a gift. In my line of work, I'm inclined to agree.
To też w zasadzie już chyba od zawsze tutaj się pojawiały informacje o tym, że będą ścinane głowy e, dosłownie złodziejom za jakiekolwiek próby kradzieży. Okej, widzę, że po raz pierwszy od dawna dawna muszę skorzystać z tej strzały, żeby cokolwiek tu zrobić. No i to też robię. Okej, no lecimy do tej czarnej alejki. Mm, co do cutsceneczki też jeszcze warto powiedzieć o, o tym, że
Yesterday, I could have sworn I saw a man dressed in black crossing the roofs outside our apartment.
The rooftops?
ktoś wyznaczył za naszą
What was he doing up there?
I don't know.
głowę y, już nagrodę.
I pulled away from the window.
I tu widzę, że panie sobie rozmawiają chyba akurat o nas.
If I couldn't see him, he couldn't see me.
O jakimś człowieku, który porusza się po dachach. Okej. Idziemy dalej. Kogoś my tu mamy.
Tu się poruszają jakieś wesołe ludki, ale kto to jest? To ja nie wiem. O, dobrze, strażnicy. Właściwie dobrze i niedobrze. Ale musimy iść w prawo, więc mam nadzieję, że ich minąłem tym samym. Chyba tak. Dobra, idziemy na dół.
Not enough for my liking. I can still see your face.
Okej, mamy to? Tak jest, to jest ta czarna alejka. Czyli miejsce, do którego mieliśmy dojść.
<sighs> Come on. Someone wants to meet you. <coughs>
Why me?
Oh, your jolly nature? Your engaging conversation? I don't know. It's the guy you stole the ring for. You must have impressed him.
Who is he?
He's Orion. He's one of the guys standing up against the Baron and sticking up for normal people like you and me. Well, me, anyway. <laughs> He speaks a lot of sense. Fucking rarity in this place. He's down here helping the poor sods who have the gloom. It's nice to see someone putting their money where their mouth is. And, um, try not to be too, you know, you. We need this.
How so?
Not enough for my liking. I can still see your face.
It's good that you came, Garreth.
You're paying, aren't you?
With what little I have, yes.
Well, you've bought my attention for now, at least.
Good. Please, walk with me. The Baron favors progress over pain, metal and stone over flesh and blood. And look what has happened.
I don't get involved in politics.
Ah, yes. You pride yourself on being a loner. Do you really think you have no stake in this?
It works for me.
But for how long?
Garreth? Uh, Garreth, I'm slipping! Ah!
This is your city, too?
O co tu chodzi? Czyżby Garreth miał jakieś wyrzuty sumienia? Coś mu się też przypomniało.
What happened?
You passed out. Are you okay?
I'm fine. What do you need from me?
I require a book. It's the only one of its kind still known to exist. I'm told it lies hidden somewhere in the House of Blossoms. <sighs> That brothel is busy day and night with the rich and famous. Discretion is the key. I don't normally hold with stealing, but uh,
Not enough for my liking. I can still see your face.
in times like these,
A man of politics stealing by proxy. Sounds about right.
as right as a thief who steals for a good cause.
I'll get you your book.
You will be helping to secure a better future for everyone.
I'll remember that.
No nie dziwi za bardzo chyba to, co mówił Orion. Polityka i burdel właściwie wiążą się ze sobą.
The House of Blossoms.
Tak samo jak to, że polityk, no co prawda rękami Garretha będzie próbował kogoś okraść.
I never went there, but I know someone who did. Erin.
A teraz mamy iść do kryjówki Erin w Nadrzeczu, także tam będę sobie szedł.
Not enough for my liking. I can still see your face.
Orion nawet jak na polityka wygląda na dość ciekawego gościa.
Smell the river from here.
Huhu. Mały włos. Dobra, jakoś będę musiał tutaj przejść. Mam nadzieję, że to pójdzie dość łatwo i że przy okazji może coś, coś uda mi się zdobyć. Póki co nie widzę niczego. Nie widzę nawet powodu, żeby używać koncentracji. Okej. Dobra, na szczęście da się tutaj przejść. Także do domu publicznego idziemy po, po tej wizycie u Erin, tak przynajmniej to zrozumiałem. No może to Erin mieszka w domu publicznym. Nie no, chyba nie.
You! On your knees!
Why? What'd I do?
Shut it, Bleater! Only Graven Newspate talk back to the watch. And you're not a Graven, are you?
Hu, hu, hu.
No, sir. I'm a Northcrest man. I have been my whole life.
What's that smell? <laughs> You pissed yourself, didn't you?
Please, I didn't do anything.
I'm watching you, Bleater. Now get out of here before I lock you up for loitering.
Niech sobie stąd pójdzie. Nie chcę ich, słuchajcie, ubijać, ich to jest trochę sporo, a ja za bardzo nie mam strzału. Właśnie przydała mi się tutaj jedna osoba, mianowicie kupiec i, i jakoś tej osoby akurat dziwnym zbiegiem okoliczności za bardzo nie ma. Widzę, że chyba sam w końcu muszę ogarnąć poruszanie się po mieście.
Docks are dead. Not a boat in or out since the Baron's lockdown. They even Closed up that carnival.
Shame. Captain Durham always said you should join it.
Dandy Durham's rotting under a sackcloth and lye in a gloom pit. Who's the sideshow now?
Ciekawe, czyli całe miasto jest w zasadzie odcięte od wszystkiego. Dobra, rusz się, koleś. Trzeba się tak po prostu za plecami przejść.
I should get more sleep.
Gdyż tam za bardzo nie ma cienia. No, mógłbyś się ruszyć. Nie wiem, czy mam jakąś butelkę czy cokolwiek, którą bym mógł go ruszyć trochę z miejsca. No nie za bardzo. Dobra, wydaje mi się, że w taki sposób, no właśnie, damy radę przejść.
Freaking song.
Huh? Am I seeing things?
Oho, jednak trochę się ogarnął gość.
Suppose I had one pint too many.
Ale dobra, tak czy siak, tutaj za bardzo nikogo nie widzę. Co to jest za gość? Nie sami strażnicy tutaj się przechadzają, więc chyba nie każdego muszę się bać. Tamten nie wygląda na strażnika, ale dobra, już jesteśmy w południowej dzielnicy, czyli coraz bliżej tego miejsca, do którego musimy dojść. Czyli do tej kryjówki Erin. Nie do końca wyłapałem z rozmowy, po co tam idziemy, ale...
There's an old mill on the riverside that Erin used to call home. I should go take a look inside.
No właśnie, mamy iść do starego młynu, który był kryjówką Erin. Dobra. Czy ci goście mnie zaprowadzą do, do wejścia? Do kolejnego etapu misji, powiedzmy. Chociaż właściwie to chyba cały czas nie jest misja. No chyba raczej nie. Ze strażnikami nie chce mi się chodzić. Wszędzie, jak widzicie, skrajna bieda. Tu jacyś goście.
No, they don't flinch enough. Sets a bad, what do you call it? A bad... And I said you gotta pay up!
Hu, hu, hu.
What you gonna do that for? He can't pay us if he's dead.
Relax. He wasn't good for it anyway. I just didn't want him to top himself before I had a chance to rough him up one last time.
Oj. Spróbujemy go tutaj zlikwidować jakoś.
This gloom is everywhere.
Okej. No gładziutko poszło. Nic nie ma przy sobie biedak. Co z tym drugim? Bo on też mi tutaj tak troszkę przeszkadza.
I need to sleep.
Nie będę ukrywał. Pięknie. Dobra, tu widzę, widziałem jakieś rzeczy. W razie weźmy to. No, port, portmonetka, czyli no jakoś bogato to nie wyglądam dzięki temu. Dobra, teraz tylko żeby się tam nigdzie nie nie wrąbać nieładnie. Dobra, pięknie. Tam na dole nie wygląda na to, żeby to było głębokie. Dobra, coś tu mamy?
Hmm, co to jest za, za miejsce? U. Czyżbyśmy już dotarli do tego starego młynu, który jest kryjówką Erin? Nie, idziemy dalej. Powiem wam, że niby to miasto nie jest jakieś ogromne, ale jednak trochę zajmuje przejście <laughs> z miejsca do miejsca. Trochę trzeba się nachodzić, trochę poskakać po tych dachach. Tutaj bardzo postawiono właśnie na to, żeby tak to wyglądało. Nie wiem, czy tutaj słusznie idę. Ale sprawdźmy, co tu ciekawego mają w, w domu. Podejrzewam, że zanim dojdę w ogóle do, do tego miejsca, którego mam dojść, to trochę czasu minie. Nowe wytyczne od straży, czyli... Czy to oznacza coś w stylu, że jesteśmy w domu jakiegoś strażnika? Może tak być. Zerknijmy sobie e, w sumie na ten dokument. Co to tutaj było? Właściwie nie dokument, ale, ale gazetę. Zgłaszajcie kradzieże, przestrzegajcie godziny policyjne. Aha, dobra, nic chyba tak ważnego. Dobra, jakiś propagandowy yy, artykuł oczywiście. No, drzwi oczywiście się już nie da otworzyć. No bo po co? Przecież tutaj ludzie wchodzą, wchodzą przez okna, nie przez drzwi. W drzwiach nie musi być klamek. Naprawdę, jakbym spotkał jakiegoś kupca po drodze, byłoby super, naprawdę. Um, nie wiem, nie wiem, czy tu jest sens akurat zejść. Tu mamy jednego strażnika. Dobra, schodzimy. Tu nie mamy
What's Lady Marigold doing wearing one of them snake bracelets?
szczęśliwie nikogo.
Don't she know it's cursed?
The real question is, did she have it before or after her husband was penned in the dead book?
Shh! Don't talk so loud. She'll poison us next if she thinks we're on to her.
Ej, no ja chcę iść. No właśnie. <laughs> To jest coś takiego dziwnego, że jeśli, jeśli kto, ktoś w danym momencie gada, to niestety za bardzo nie można jakby korzystać z akcji. Nie można się wspinać, nie można w zasadzie, no praktycznie się ruszyć. No dobra, poruszać się mogę, ale, ale widzieliście, wskoczyć nie mogłem i prawie ten strażnik by tutaj do mnie doszedł. Okej. Lecimy dalej. Dobra, to pokonamy bez problemów. Zaułek węgorzy. Ciekawe. U.
Dobra, szybciutko załatwiona sprawa. Co to są ci goście, którzy tam stoją? Nie wiem, co to są za ludzie. O, ten już kasę miał. Bardzo ładnie. Wow. Wow, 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 tu ktoś mnie chyba jednak widzi.
What? Someone's hurt! Finally, some action.
Nie jest to idealna kryjówka. Uhuhu.
You'll be rid of plenty tipped out tonight.
I'll go over this area.
Dobra. A zaraz będzie drugi.
I like to watch a good killing.
Oni nie wyglądają mi na zwykłych strażników. Kurczę, trochę inaczej wyglądają. Nie mam pojęcia, słuchajcie, z kim mam tutaj do czynienia zawsze. No ale przeciwnikami za bardzo godnymi nie są. Dobra, jakiś tam mieczyk, szabelka, ale ja, ja się tutaj, słuchajcie, zatrzymałem. Mogłem iść do przodu. Chciałem zobaczyć, co za goście, ale oczywiście to nie są goście, którzy chcą ze mną porozmawiać. Mogłem sobie bez problemów iść dalej. Okej, no to idziemy dalej. O. Oho. Śrubokręcik, jak widzicie, się przydał.
A fine piece.
I mam unikat, tablicę dziedzictwa miasta. Ciekawe. To można otworzyć? Ten też ze mną nie pogada. No mówię, nie lubią mnie tutaj za bardzo, jak widać. Dobra. Chyba wszystko. Idziemy na górę. Pięknie. Tylko ja bym chciał... No nie w tę stronę za bardzo iść. Kurczę, jakby teraz to przejść? O. Znowu będziemy musieli, słuchajcie, skakać po tych dachach, obchodzić wszystko dookoła. Trochę słabo, ale dobra, jak to się już napatoczyło, to sprawdzimy, co oni tu mają. Jakieś książki. No, bieda. Trochę bieda. O, zameczek, pięknie. Dobra, ciach. Ciach. Co my tu mamy? Medal straży. No, <laughs> tutaj w tym mieście odnoszę wrażenie, że są sami strażnicy tak naprawdę i jacyś bezdomni, którzy ze mną za bardzo gadać nie chcą. Przynajmniej wyglądają jak bezdomni, ja wiem, że to tak nie, nie jest tak naprawdę. Okej. Aha, bo może to jest na dole. Kurczę, to też jest to, że, że nie widać za bardzo na jakim, na jakim poziomie jest ta rzecz, do której dojść musimy. To faktycznie wygląda tak, jakbym mógł tu przejść. Dobra, no to idziemy.
O, no właśnie. Kryjówka Erin, czy chcę wejść? No jasne, że chcę wejść, bo chcę wreszcie dowiedzieć się, czego oni tutaj ode mnie chcą, dlaczego właśnie tutaj poszedłem. Miał to być dom publiczny, a jest kryjówka Erin. Nowe zadanie, wejść do kryjówki Erin. No, to było wiadome, że jeszcze będziemy musieli się tam yy, nie wiadomo jak męczyć, żeby się tam dostać. Albo i nie męczyć. Ho, ho. Tu za bardzo wskoczyć się nie da. No wymyśliła sobie chyba faktycznie znowu jakieś dziwne dojście do tej swojej kryjówki. Dobra, może jednak skorzystam z tej drabiny, <laughs> którą tu mamy. Coś tu leży ciekawego? Nie bardzo, dobra. No, tak się korzysta z drabiny. Dobra. <laughs> Z życiem to akurat problemów, słuchajcie, tutaj nie ma najmniejszych. Coś tu jest? No nie ma nic. E, co to było? O, jednak jest coś. Nożyk do listów. Ciekawe, kto w takim miejscu trzyma nożyk do listów. Interesujące to dosyć. Dobra. Tylko cały czas ja nie wiem, jak tam się dostać do tej kryjówki. O, no cwaniara sobie wymyśliła jak zwykle. Po kole nie bardzo, tam też nie bardzo widziałem jakieś ciekawe dojście. Jednak się wracamy. Dobra. Hmm. Tylko że to jest na poziomie takim mniej więcej jak teraz jesteśmy. I to jest ciekawe, to jest ciekawe, że... No chwila, jeszcze raz. Czy tu nic nie było? Może trzeba walnąć coś. O, jest jednak... No pięknie, jest cegiełka.
This switch is practically invisible. I should keep an eye out for these.
No jest prawie niewidoczny.
Erin once told me she trapped the place to stop unwelcome visitors.
To sobie cwanie wymyśliła.
I'll need to step lightly.
<laughs> No, może być ciekawie jak zawisnę. Tu nic nie ma? Nie ma nic. Ojej, coś widziałem, coś widziałem. Są same kryjówki chyba. Da się to jakoś wyłączyć? Ja chcę, słuchajcie, sprawdzić, czy to da się jakoś wyłączyć i jak wygląda w sumie wpadnięcie w coś takiego. To mnie bardzo ciekawi. Wow. Wow, strzałka we mnie strzela. Niemożliwe. I tu też. Dobra, powiem wam, że nawet ciekawie to wygląda. Czyli da się zginąć od czegoś takiego. Dobra, mam nadzieję, że to się wszystko zapisało tutaj. Okej, czyli sobie sprawdziłem, jakie pułapki tutaj Erin potrafi zostawiać. Pięknie.
Dobra, czyli tu są te pułapki, tylko czy tam muszę iść? No wypadałoby. Dobra. Ciach. I tu mamy drabinę. Pięknie. No na złodzieja, jak widzicie, za bardzo te pułapki nie działają. Da się po prostu szybko przemknąć. No i nic dla mnie. O, jednak coś zostawiła. No, maksymalna ilość przedmiotów, ale nie mam pełnego życia, więc sobie skorzystam. Okej, pięknie. Oho. Co my tu mamy? Jakiś pokoik, łóżko. W sumie nic ciekawego. Po co my to mamy dokładnie przeszukać? No widzę, że bardzo mnie lubicie. No bardzo, bardzo nawet. Holender. No całkiem dużo widzę to leczy. Dobra. Tu kolejny przycisk. Huhu. Zaczyna to wyglądać ciekawie. Tam też był przycisk? Aha, czyli te pułapki da się po prostu wyłączać, ale jestem nieogarnięty. Dobra. Hu. Co my tu mamy?
You've never been here before, have you?
Dziwne.
Erin?
Erin, Erin jako jakaś zjawa nam się tutaj pojawia.
What's the matter, Garrett? Did I finally get the drop on you?
How are you here?
Taka trochę schizowa misja, wam powiem.
You died.
Właściwie jeszcze nawet nie misja.
Maybe this is where the dead wait when they've got nowhere else to go. And now you're here. Are you dead, Garrett? Follow me to the truth.
Fuh.
I watched you. I wanted to be you. We're so alike. But why did I even try? The world already has a Garrett.
What do you want from me?
I want you to steal a key to the truth. It's from before I left home, before I became Erin. But you have to find it yourself. Those are the rules.
Naprawdę, zaczyna mi się to podobać.
Start looking. I'll tell you when you're close.
Co to jest?
You're close.
<laughs> Na pewno ściemnia.
No da, dawajcie mi koncentrację, no. Znowu pewnie gdzieś trzeba puknąć w ścianę i, i nagle się pojawi. Chwila, bo coś czuję, tylko że nie mogę z tego skorzystać, że tam była jakaś podpowiedź, kurde. A ja to tak szybko zerwałem, że w zasadzie nic nie, nie mogłem zauważyć. O, dobra, idziemy dalej, idziemy dalej.
A little further.
Okej, co i więcej takich obrazków jeszcze mi się będzie pojawiało? Ja tu nic nie widzę w tej chwili. Aha.
No!
Widzę, że to jest po, po prostu podobizna Garretha. A tak przynajmniej mi się wydaje.
It's almost as if Erin wanted me to find something. I can't leave without checking.
Mhm, no dobra. No takie mocno schizowe, powiem wam, te misje. Weźmy to jeszcze raz. Aha. To weźmy, to znowu było klikanie. I co nam tutaj się otwiera?
What is this, and why did Erin have it?
Medalion. Hmm. No, wszystko tu jest takie bardzo tajemnicze. Totalnie nie wiem, co my tutaj robiliśmy, po co to robiliśmy tak do końca. No nieźle. Naprawdę, coraz mniej z tego rozumiem. Coraz więcej jakichś niewiadomych się tutaj pojawia. Coraz więcej rzeczy, o których mam coraz mniej pojęcia, także no, zaczyna się robić interesująco, bo takie coś jest intrygujące i, i wtedy chce się aż zagrać dalej. Mm, jakie teraz będziemy mieli zadanie?
Onto the House of Blossoms.
No właśnie, już wreszcie możemy się wybrać do tego ukwieconego domu, ale jako że trochę trwała ta przechadzka do kryjówki Erin, w której no odkryliśmy jakiś medalion, który w sumie do czego jest?
It's marked by red lights, so I find those lights, I find the brothel.
Może zaraz będę mógł to sprawdzić. Ja też wchodzę. Jako unikat, czy jako co to będzie właściwie? Hmm. Ciężko mi stwierdzić, gdzie to mogę znaleźć. Dobra, słuchajcie, nieistotne. W każdym razie ja was bardzo serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. No w nim już pójdziemy do tego burdelu i zobaczymy, co tam się na nas kroi. Także teraz już wam bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.